Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie na Grand Prix Niemiec. No i dzisiaj o dziwo startujemy z pierwszej pozycji. Powiem szczerze, że nie spodziewałem się kompletnie takiego wyniku z sesji kwalifikacyjnej. No ale cóż, stało się, jesteśmy na pierwszej pozycji. Ta przewaga nad Rosbergiem, który jest na drugiej pozycji, jak widzicie, nie była jakoś bardzo duża, ale jednak 0,1 sekundy pozwoliła nam stanąć na pole position. Za nami zaraz jest także Fernando Alonso, no i Kimi Raikkonen, więc Ferrari poczyna sobie coraz lepiej, ale jednak o włos Mercedes lepszy, tak więc startujemy. No i zobaczymy, czy na tym starcie zyskamy, czy stracimy. No w sumie zyskać chyba nie ma już co, ale stracić możemy i to dużo. Jest Rosberg przed nami. No i tutaj będziemy na pewno chcieli jeszcze tą pozycję odzyskać bardzo szeroko, ale tutaj trzeba ostrożnie. Jest pozycja numer 1, więc bardzo, bardzo dobry start w naszym wykonaniu. No i powiem szczerze, że myślałem jednak, że Rosberg pojedzie troszeczkę, troszeczkę agresywniej. No ale na całe szczęście pojechał troszeczkę asekuracyjnie, dlatego też my na pozycji numer 1 bardzo ładnie wyglądał ten start. Raikkonen wskoczył na pozycję numer 3, a jak widzieliście, Fernando Alonso stracił pozycję numer 3 właśnie na rzecz Kimiego Raikkonena, który teraz prawdopodobnie no, będzie gonił Rosberga, będzie gonił Rosberga, będzie go naciskał, jest bardzo blisko Rosberg, no tutaj trzeba uważać, trzeba ostrożnie jechać w tym wyścigu. 10 okrążeń, rzecz jasna wyścig będzie skrócony przeze mnie. Podczas tego wyścigu zobaczycie jedne z najciekawszych momentów, oczywiście nie w całej grze, ale ogólnie w tym odcinku, dlatego żeby te odcinki były dużo ciekawsze i żeby lepiej się je oglądało. Tak więc Raikkonen trzeci, a my na pozycji numer 1, tak więc Rosberg dalej druga pozycja. Pierwsza pozycja to jest nasz cel zespołu, jak widzicie cały czas napastują mnie tam od tyłu kierowcy, no ale ja się rzecz jasna nie będę dawał zbyt łatwo, tak więc bez żadnych skojarzeń głupich, zboczonych. My na pozycji teraz, której pierwszej jest trzecie okrążenie wyścigu, bardzo blisko Rosberg, bardzo blisko Raikkonen, który Rosberga teraz wyprzedza. No i czy Rosberg, czy jednak Raikkonen? Tutaj widzimy oczywiście jak zawsze słupki, które są porozwalane. No jednak Rosberg, jednak Raikkonen tam stracił i chyba Fernando Alonso go tam atakował, jeżeli dobrze widziałem cały czas Rosberg, który chce nas tutaj no, zaatakować. Nie ma najmniejszych szans, nie ma takiego momentu, w którym popełniłbym jakiś większy błąd, dlatego też naprawdę powinni tutaj nasi mechanicy, nasi ogólnie inżynierowie i szefowie zespołu być bardzo, ale to bardzo zadowoleni. Ogólnie rzecz biorąc, cały czas jeździmy, można powiedzieć, bardzo, ale to bardzo równo, zwyciężamy bardzo często, więc w ostatnich chyba trzech wyścigach zwyciężaliśmy, więc bez żadnego problemu tutaj Powinniśmy sobie w tym wyścigu także bardzo dobrze poradzić. No ale zobaczymy, jak to będzie wyglądać, czy poradzimy sobie z Rosbergiem, czy poradzimy sobie z Raikkonenem i z Alonso, który na pewno także będzie chciał tutaj powalczyć, zaatakować podium. Czy tak właśnie będzie? Przekonamy się, myślę, za jakieś 5, może 6 minut. Tak więc Raikkonen dalej trzecia pozycja, Rosberg drugi, Games, czyli BERT Games na pozycji numer 1, jest Rosberg, atakuje, no ale tutaj chyba wypchnięty delikatnie Rosberg, no i jest pozycja numer 1, Rosberg spada na pozycję numer 3 czy pozycja numer 4. No tutaj chyba jednak Rosberg spada dalej, więc Massa na pozycji numer 3. Tutaj bardzo ciekawa sytuacja z czwartego okrążenia, jest Raikkonen przed nami, Massa pozycja numer 3, a my na pozycji numer 2. No i tutaj bardzo, bardzo blisko Kimiego Raikkonena, jednak będziemy mu się chcieli odegrać, chyba jednak Raikkonen, chociaż tutaj naprawdę agresywnie. BERT jest pozycja numer 1, więc pozycja numer 1. Tak więc wielkie brawa. No i Raikkonen tutaj jednak musiał odpuścić, my mamy system DRS, więc bez żadnego problemu odjedziemy. No i na całe szczęście jesteśmy jak na razie na pierwszej pozycji. No a i tutaj delikatnie przestrzelony ten zakręt, no i widzimy, że błędy w naszym wykonaniu także są popełniane, lecz takie błędy, które można naprawić, które jednak nie powodują dużej ilości strat właśnie w wyścigu. No i cóż, rozpoczynamy piąte, w sumie już kończymy piąte okrążenie po raz kolejny. Raikkonen przed nami, teraz my musimy opóźniać delikatnie hamowanie. No i tutaj dohamowanie opony naprawdę bardzo, bardzo zniszczone, uślizg tylnej osi. No i wjeżdżamy do alei serwisowej po wymianę opon. Na szczęście przednie skrzydło jest całe, więc nie będziemy go wymieniać. Jest Raikkonen w boksach, widzimy, z uszkodzonym przednim skrzydłem. No i tam chyba my mu te skrzydło uszkodziliśmy. Tak więc wjeżdżamy do naszych mechaników, wjeżdżamy do boksów po wymianę opon. No i zobaczmy, na której pozycji wyjedziemy, czy wyjedziemy jakoś w środku stawki, czy może jednak tutaj większość kierowców, widzimy, wjeżdża. Bardzo dużo teamów, właśnie mechanicy są przed swoimi garażami właśnie już naszykowanymi oponami. No a my na szóstej pozycji, tak więc naprawdę pozycja całkiem przyzwoita jak na tak ciężki ogólnie wyścig, jak na taką walkę. No i widzimy, że Perez na siódmej pozycji, Sutil jest piąty. Oczywiście oni jeszcze do boksów nie wjeżdżali, więc oni wjadą. No ale my teraz już na tych oponach dojedziemy do mety, tak więc spokojnie możemy tutaj jechać, spokojnie możemy trzymać równe tempo. Teraz trzeba tylko zadbać o to, aby te opony były dosyć mocno rozgrzane i przede wszystkim zadbać o to, aby te hamulce rozgrzać, bo tutaj na tym torze jest to niezwykle, niezwykle ważne. Będzie to ważne także w następnych okrążeniach. No bo jak wiecie, tutaj będziemy walczyć na pewno z Rosbergiem i z Alonso, z Raikkonenem. Myślę, że z Felipe Massą także, on także włączył się w tą walkę pomiędzy właśnie tymi wszystkimi kierowcami. No i bardzo dobrze, bo czym więcej kierowców walczy o pierwszą pozycję, tym jest ciekawiej, tym jest lepiej. No i na pewno wszystkim się to bardziej podoba. Żeby taka wyrównana walka była w rzeczywistej formule, byłoby naprawdę wspaniale. No może w końcu doczekamy się czasów, kiedy wszyscy zrozumieją, że jednak Formuła 1 troszeczkę w złym kierunku podąża, no ale cóż poradzić, no chyba jednak cały czas będzie dążyła do tego, aby było bardziej elektrycznie. No cóż, może nie rozmawiajmy o tym, ponieważ przyjdzie jeszcze na to bardzo dużo czasu. No a my na pozycji numer 1. Tak jest, moi kochani, jesteśmy na pierwszej pozycji po wjeździe wszystkich kierowców z boksu. Massa bardzo blisko, tylko 0,4 sekundy do nas traci. W sumie no ta przewaga nasza to jest no już znikoma, praktycznie jej nie ma. Perez bardzo ładnie jest, Rosberg chyba na czwartej, dokładnie czwartej pozycji albo piątej, nie zdążyłem zobaczyć, najprawdopodobniej czwarta, więc to także ładne punkty dla Rosberga, chociaż wiadomo, że Rosberg chciałby tutaj zwyciężać. My na pozycji numer 1, Massa drugi, Perez o dziwo trzeci. Tak więc to jest pierwsza trójka tego wyścigu. Tutaj już chyba raczej nie powinno się nic zdarzyć, chociaż jest jeszcze jedna strefa DRS-u, więc trzeba uważać. No a tutaj na 10. okrążeniu myślę, że nie chciałbym bardzo, aby cośkolwiek się stało. Byłoby to co najmniej nie na miejscu i na pewno bym się bardzo zezłościł, rozwaliłbym klawiaturę, monitor, no i nie wiem co jeszcze. Ale okej, na razie jest wszystko w porządku. Na razie jest wszystko w porządku, układa się ten wyścig po naszej myśli. Nie było zbyt ciekawie, nie było jakoś bardzo emocjonująco, no ale trzeba ten wyścig przejechać. Kolejny wyścig to chyba są Węgry. Ostatnio w poprzednich wyścigach pośpieszyłem się z tym kalendarzem, już chciałem Belgię i Włochy, no a do tego jeszcze naprawdę kawał, kawał czasu. No i tutaj jest Felipe Massa, atakuje, więc będzie walka na końcowych okrążeniach, na końcowym już można powiedzieć kilkuset metrach, jednak nie będzie walki, ale my także przesadzamy. No, opóźnione zbyt mocno hamowanie, no i jednak będzie pozycja numer 1, ale no tutaj było naprawdę, ten ostatni zakręt był bardzo, ale to bardzo ciekawy. Można powiedzieć, że troszeczkę przesadziłem, no ale cóż, jesteśmy na pierwszej pozycji, nie dostaliśmy żadnej kary, więc trudno. Trudno albo nie trudno, no dla nas dobrze. Zobaczmy sobie jeszcze klasyfikację.
Znakomicie, naprawdę znakomicie. Wygraliśmy ponownie.
Mamy 25 punktów, Felipe jest drugi, Sergio Perez na pozycji trzeciej, Rosberg drugi, 48 punktów straty.
Pole position jest ciężko. Jesteś na szczycie klasyfikacji kierowców. Nadal trzeba się dogonić.
No i widzimy, że Kimi Raikkonen wskakuje na trzecią pozycję w ogólnej klasyfikacji generalnej Mistrzostw Świata. A ja zapraszam bardzo serdecznie na kolejny odcinek. Trzymajcie się ciepło i do usłyszenia. Cześć!